Witam serdecznie wszystkie byki i zapraszam na prognozę na październik 2019. Dla Ciebie przedstawia się bardzo ekscytująco, z niespodziankami i będzie się bardzo dużo działo. Miesiąc można podzielić na właściwie takie trzy części. Pierwsza i ostatni tydzień jest dosyć trudny. Te tygodnie w środku, czyli od 13 do 23 mają już lepsze aspekty. Ale rozpocznijmy od początku. Planety znajdują się najpierw w znaku wagi, następnie będą przechodziły do znaku Skorpiona. Merkury do 2.10, Wenus do 7 i Słońce do 23 i przez cały miesiąc Mars znajduje się w znaku wagi. Fokus jest u Ciebie skierowany przede wszystkim na dom szósty. W domu szóstym chodzi o organizację dnia codziennego, chodzi o pracę, o normalną pracę, o szary dzień codzienny. Jak tu się organizujesz, jak pracujesz, jaki jest Twój system pracy. Możesz też razem z Merkurym pomyśleć tutaj o swoim zdrowiu, o rekreacji. Może będziesz uprawiał jogę, może będziesz zapisywał się na taniec, może będziesz zapisywał się na zumbę, może niektórzy z Was postanowią zrobić check, sprawdzić swoje zdrowie. Z Wenus w tym domu nie chodzi tylko o to, aby w dniu codziennym sobie uporządkować i posprzątać, ale zająć się przede wszystkim sobą, zająć się swoim wypoczynkiem, zająć się swoim relaksem, odpocząć, pracować w ten sposób, aby było przyjemnie, aby było harmonijnie, aby każdy przede wszystkim był zadowolony z tego normalnego dnia codziennego, ale właśnie nie tylko o pracę i chodzi o zdrowie. Ponieważ Mars jest tutaj przez cały miesiąc i razem z tym Marsem trzeba będzie na przykład może pomyśleć o odżywianiu, o tematach zdrowia, ale także czego najbardziej potrzebujesz. Z Marsem w wadze, z Marsem w znaku wagi i z planetami w znaku wagi to jest stworzenie harmonii, stworzenie pokoju, ale także stworzenie piękna i zadowolenia. I może będziesz coś w domu przestawiał, może będziesz się inaczej urządzał, może będziesz wprowadzał jakiś harmonogram, inny harmonogram dnia swojego normalnego dnia codziennego, ale właśnie w ten sposób, aby odpocząć, aby wypocząć, aby się zrelaksować i aby mieć to zdrowie pod kontrolą. Jednocześnie pomyślisz o jakichś upiększeniach, tak? Czyli może to będzie związane właśnie z jakimiś upiększeniami. Następnie Wenus od 8 października, a Merkury od 3 przechodzi do znaku Skorpiona. I tutaj Merkury będzie w znaku Skorpiona do 30 października i następny miesiąc także, czyli listopad, ponieważ 30 października Merkury będzie wyruszał w bieg wsteczny w znaku Skorpiona, czyli przez 2 miesiące masz tego Merkurego w opozycji. Co tu się dzieje? Z Wenus od 8 w opozycji i z Merkurem w opozycji bardzo ważne będą tematy partnerskie, tematy relacji, tematy dogadania się, jeżeli chodzi o partnerstwa, o relacje, jeżeli chodzi o sytuację w pracy, ale kwestii na przykład jeżeli chodzi o współpracę, o kooperację, jeżeli ktoś ma firmę, ale także przede wszystkim z planetami w opozycji w znaku Skorpiona o zmiany, o transformację, o przeanalizowanie, czy dany współpracownik, czy dany kolega, czy sytuacje w partnerstwach bliskich, w Twoich relacjach, czy wszystko pasuje, czy trzeba coś zmienić, czy trzeba coś przemyśleć. Może będziesz tutaj zapraszany na różne okazje, może trzeba będzie omówić jakieś tematy przyszłości z jednoczesnym zakończeniem. 13 bowiem odbywa się pełnia w znaku Barana. Ta pełnia ma dosyć trudne aspekty, to znaczy trudne są połączone z pozytywnymi, ponieważ Wenus stoi w opozycji do Urana, czyli nagłe, nieoczekiwane zmiany. Słońce stoi w kwadracie do Plutona i jednocześnie Merkury w sekstylu do Saturna i Słońce pozytywnie do Jowisza. Czyli u Ciebie chodzi przede wszystkim o tematy ukryte, o jakieś tematy, które do tej pory nie wypowiadałeś. Chodzi o relacje, chodzi o Twoje cele życiowe. To może chodzi też, jeżeli chodzi na przykład o relacje, że są jakieś kwestie, które nie omawiałeś i teraz wyjdzie to na wierzch do zmiany, do transformacji. Chodzi także o Twoje cele życiowe, które nie muszą się koniecznie zgadzać z partnerem, z danym partnerem i trzeba będzie to dokładnie omówić. Z pełnią w znaku Barana, tak jak gdyby za tobą, nie widzę, że tu od razu będziesz coś wyciągał na wierzch, wręcz przeciwnie, że to ukryjesz, że jeszcze to przemyślisz, może w ten dzień spędzisz samotnie, może będziesz odpoczywał, może będziesz coś pisał, może będziesz czytał, może będziesz się relaksował. Jednak już 28.10 dochodzi do nowiu Księżyca w znaku Skorpiona, w opozycji, tak? I ten nów Księżyca ma następujące aspekty. Mars staje w kwadracie do Saturna i Słońce w opozycji do Urana. Uran jest w Twoim znaku jeszcze w biegu wstecznym, czyli tak jak gdybyś się zastanawiał, czy te kroki, które podjąłeś wcześniej, rzeczywiście dają Ci wolność, rzeczywiście dają Ci niezależność, czy może wkręciłeś się w jakąś relację, czy też w jakąś sytuację, która w ogóle Ci nie odpowiada, jeżeli chodzi o partnerstwa, jeżeli chodzi o związki prywatne i zawodowe. I tutaj będziesz coś odkręcał, tutaj będziesz coś zmieniał, tutaj będziesz rezygnował nagle i nieoczekiwanie z jakichś partnerstw, z jakichś współprac, z jakichś związków, właśnie myśląc o swoich celach, o swoich celach życiowych, o tym, co jest dla Ciebie najważniejsze, o tym, co jest dla Ciebie najistotniejsze, ponieważ ten Uran pozostaje jeszcze przez wiele lat w Twoim znaku. W pierwszym domu chodzi o Twoje spełnienie, o Twoją wolność, o Twoje życzenia i marzenia, ale nie o uzależnienie się, czy też siedzenie w jakiejś relacji, które Cię ograniczają, które ograniczają Twoją przestrzeń, jeżeli chodzi o, załóżmy, o kwestie zawodowe, czy też kwestie prywatne, ale właśnie o wyzwalanie. Tak? I tutaj może dojść z tymi aspektami. Z jednej strony podczas tego nowiu nie robiłabym nic na siłę, ponieważ Mars jest tak, że Mars jest w wadze, ok, Mars stoi w kwadracie do Saturna i jakiś cel, jakiś cel wyższy, jakaś idea nie będzie możliwa od razu do zrealizowania, ale pamiętaj, że Saturn jest w biegu prostym, w październiku także Pluton przechodzi w bieg prosty i Saturn jest cały czas na węźle karmicznym, tak jak gdyby twój cel, który ty masz, twój cel życiowy, razem z połączeniem tego Saturna i zbliżeniem się do Plutona do stycznia 2020 i w następnym roku Saturn będzie przechodził do Wodnika i będzie się łączył z Jowiszem i to nazywamy rozpoczęciem nowej epoki Wodnika, o której będę mówiła już w horoskopach rocznych na rok 2020. Zapraszam do robienia horoskopów rocznych, horoskopów solarnych na rok 2020, który będzie niezapomniany, który będzie ekscytujący, gdzie będzie się wiele permanentnie zmieniać. Dla Ciebie ten Saturn Do połączenia Saturna z Plutonem, czyli do stycznia, stoi w trygonie, stoi w pozytywnym aspekcie. Saturn jest związany przede wszystkim z pracą. Saturn jest związany z dyscypliną. Saturn jest związany z odpowiedzialnością. Jeżeli Saturn stoi dla Ciebie w trygonie i załóżmy jakaś rzecz dobrze funkcjonuje, załóżmy, że to jest praca lub że masz jakąś firmę, czyli jeżeli to dobrze funkcjonuje, jeżeli to dobrze pracuje, tak, to wtedy Saturn to zatwierdzi, tak, że będzie to na stałe, że będzie to zabezpieczone. Jeżeli coś nie funkcjonuje, jeżeli coś jest, że tak powiem, nie po Twojej myśli, Pluton będzie to transformował, zamykał, a Saturn będzie to zatwierdzał, ale dla Ciebie w trygonie, tak? Czyli z korzyścią. A u Ciebie chodzi przede wszystkim o cele wyższe, o naukę, o rozwój, o wyjazdy, o radykalne zmiany celów życiowych, o poszerzenie swoich horyzontów, o zdobywanie wiedzy, o zdobywanie wiedzy wyższych, a także może o jakieś wyjazdy bardzo, bardzo dalekie. I teraz tak, należy uważać przede wszystkim na tego Merkurego, ponieważ Merkury od 3.10 jest dla Ciebie w opozycji, czyli ciągle będą jakieś tematy, ciągle będą jakieś rozmowy, ciągle będą jakieś spotkania, może będą zaproszenia, że wyjeżdżasz, że rozmawiasz, tak? Czyli telefony będą ciągle dzwonić, ale wszystkie decyzje, które będziesz teraz podejmował i także na przykład jakieś zaproszenia, które nadchodzą z zewnątrz, przeczekałabym ociupinę, nie decydowałabym od razu, ponieważ Merkury 30 wyrusza w bieg wsteczny i wtedy trzeba będzie sprawdzić, czy dana relacja, czy dana propozycja, czy dane zaproszenie, czy dana nowa jakaś znajomość, no bo temat znajomości, relacji partnerstw tutaj jest przez cały miesiąc, tak? Czyli nowe znajomości, nowi ludzie, nowe propozycje, nowe tematy pracy, czy też sposobów zarabiania pieniędzy. Zadecydowałabym dopiero tutaj po 30 właściwie, jeżeli chodzi o jakieś kwestie długofalowe, ponieważ Merkury będzie później w biegu wstecznym, tak? A w opozycji w biegu wstecznym to niekoniecznie musi być coś, co jest dla Ciebie korzystne. Bardzo dobrym aspektem, bardzo dobry aspekt robi przez cały miesiąc Neptun. Ten Neptun jest w znaku ryb, dla Ciebie w pozytywnym sekstylu i tutaj chodzi Chodzi o realizację Twoich marzeń, o realizację Twoich życzeń, ale też te życzenia, te marzenia są związane z Twoimi życzeniami duszy, które będą się spełniać. Jednocześnie jesteś wśród ludzi i będą pojawiać się tu ludzie, z którymi naprawdę pasujesz do siebie, którzy Cię protegują, którzy pomagają Ci się kreatywnie rozwijać, którzy pomogą Ci rozwijać Twoje talenty. I warto by było też tutaj pomyśleć o jakichś organizacjach, nie tylko społecznych, ale jakichś spirytualnych, czy też rozwoju, załóżmy, Twojej empatii, czy rozwoju Twojej świadomości, czy też nauce, czy też nowych grup ludzi i przyjaciół, na których możesz naprawdę, naprawdę polegać. Z nowym Księżyca w znaku Skorpiona, czyli 28 w opozycji, gdy Mars stoi w kwadracie do Saturna i Słońce w opozycji do Urana, od pełni do nowiu przede wszystkim będziesz zmieniał razem z Merkurem, który wyruszy w bieg wsteczny, tematy związków. Tematy w związkach będą się zmieniać. Niektórzy z Was wchodzą w związki nagle i nieoczekiwanie. To jest ten Uran. Inni będą nagle i nieoczekiwanie rezygnować. Ci, którzy są w związkach i w partnerstwach już stałych, tu będzie się zmieniać, tu będzie się transformować, tutaj będą bardzo ważne tematy. I razem z Uranem chodzi przede wszystkim, abyś w tym miesiącu w ten sposób nieoczekiwany, nagły, ekscytujący, bo się będzie bardzo, bardzo dużo działo, myślał przede wszystkim o swojej wolności, o swojej niezależności i o to, aby wreszcie się osobiście spełnić. Ja dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do porad, kto potrzebuje. Zapraszam na warsztaty w listopadzie 9 i 10. Link znajduje się pod wideo. Zapraszam do robienia horoskopów rocznych na rok 2020, ponieważ będzie się bardzo dużo, bardzo dużo zmieniać i warto wiedzieć, co czeka Ciebie. Dziękuję bardzo i życzę wszystkim wspaniałego miesiąca.